Witam Was w kolejnym odcinku Gotowanie z i Tomkiem.
Hanią
W dzisiejszym odcinku postanowiliśmy przygotować dla Was jajecznicę z kiełbasą śląską i z cebulą. Do tego potrzebujemy, tak jak widzicie tutaj, kiełbasę śląską. Tutaj mamy dwa takie pętka, małą taką średnią cebulę, pięć jajek, mleko, sól, pieprz. No i postanowiliśmy to smażyć tak pół na pół olej i masło. Tak sprawdziliśmy, że to nam smakuje. I jak zawsze do jajek dodam troszeczkę mleka, tak, soli i pieprzu. Oczywiście w takich ilościach, żeby później można było sobie samemu to przyprawić. Także zapraszam do obejrzenia dalszej części filmu. Jak z- zazwyczaj zaczynamy krojenie od cebuli, a następnie y, pokroimy kiełbasę. Wiem, że jajecznica nieraz była proponowana na, y, na naszym kanale i na innych, ale y, chcemy z Wami się podzielić taką, właśnie tak jak w tej chwili, taką do zrobienia szybką y, jakąś y, potrawę, czyli najlepiej, najszybciej jajecznica, trochę kiełbasy, cebulę i myślę, że bardzo fajny, fajna kolacja z tego może być. Kiełbasy też kroimy w taką dosyć drobną kostkę, tak żeby to nam się fajnie tutaj podsmażyło i później do tego oczywiście po podduszeniu tego z cebulą dodamy już jajecznicę. Teraz na naszą patelnię, właśnie do naszej patelni wlaliśmy już olej i, i dołożyliśmy masło. Czekamy chwilę, żeby nam się to ładnie tutaj rozpuściło i jak zwykle zaczynało skwierczyć. Chwilę to potrwa. Mamy to nastawione tutaj u nas na ósemeczkę, także za chwilę, za chwilę powinno być już gotowe. W pierwszej kolejności wrzucamy na patelnię cebulę, ponieważ jest twardsza, wiadomo, i chcemy, żeby nam troszeczkę się tutaj podsmażyła, zeszkliła i wtedy następnie po zeszkleniu tej cebuli dodamy, dodamy kiełbasę. Także zapraszamy do dalszej części filmu. Nasza cebulka już jest fajnie zeszklona tutaj, tak jak widzicie, i teraz dodajemy właśnie już naszą kiełbasę zwyczajną.
śląską.
Pomyłka.
Pomyłka śląska, kiełbasę śląską właśnie. I teraz ją też podsmażymy razem z tutaj z tą cebulką. I wtedy jak się już tak fajnie zarumieni, to dodamy jajko, które wcześniej wymieszałem z mlekiem, z solą i pieprzem. Także zapraszamy do dalszej y, części filmu. Już mamy wszystko ładnie y, tutaj podsmażone. Jak widzicie, kiełbaska nasza śląska ma już ładny y, kolor. Także teraz już dodajemy nasze jajka. No i smażymy i za chwilę będzie to wszystko ładnie nam y, lądowało na talerzu. Także zapraszamy do dalszej części filmu. A oto nasza y, gotowa już y, jajecznica z kiełbasą śląską i z cebulą. Także myślę, że bardzo y, apetycznie wygląda. Także mam nadzieję, że podobał Wam się ten nasz pomysł na, y, na szybkie przygotowanie czegoś do zjedzenia, czyli jajecznicy z kiełbasą śląską. Życzymy smacznego i zapraszamy do y, następnych filmów na naszym kanale.
Życzymy smacznego.
Pozdrawiamy Was serdecznie.
Pozdrawiamy.
Pa, pa.
Pa, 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 pa.
Pa, pa.